Ej, dobra, ja też polecę banan, bo mało osób poszło. Strasznie. Kurwa, ja, a ja pierdolę, nie ogarniam. In, info jakieś?
Domek. Sorry.
Wow, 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 domek?
Nie. Tak, no mówił koleś domek.
Spoko, nie załapałem się.
Jeszcze na dole drugi środek.
Oh yeah. Z serii potrójnej.
Yeah, zabiłem.
Ale zmieniam to, bo to głupie. M cztery. Kupię... Ja lecę banan. Oj, no, ej, idę na banana.
Dobra, ja polecę domek.
Dobra, dwie osoby na A.
No i co tam, Jezu.
Trzy. O, trzy. To już postęp.
No Boże, wow, świetnie. Jeszcze mnie blokujcie więcej.
O, lol, na środku idzie.
Flashował środkiem.
Sorry.
Eee, Czemu ja nigdy nie ogarniam?
Od spawnu banan.
Ja nie żyję i tak.
A. Nice, nice. Został jeden.
A sprawdzę sobie ten nowy celownik, zobaczę, czy jak, jak mi pójdzie.
H K.
Ustawienia gry, Classic Dynamic. Nie. Nie, Classic Static. Nie, nie Classic Static, kur...
Kurwa. No wiedziałem, że tam gdzieś jest. Eee.
Z W.
Nie, ja idę banan.
J J.
Spoko.
No, o.
Na B weszli.
B, Łukasz!
LOL. Ej, kurde, nie mam broni. Info jakieś?
Paka B, paka B.
O, dobre, dobre, kooperacja popłaca.
No. Banan jest tak czysty nawet. O, ty nie jest czysty! A to jest skubany.
Dobra, już jestem, tą rundę miałem taką jaką, taką jakąś, nie wiem jaką.
Okej, hukowy zapalający.
Sprzęt.
Lecę, mam epicki zestaw. Już go uwielbiam. Ale oni lecą bananem chyba.
A, poleciałem bananem.
Fuck. Nie, nie, nie.
Info, info.
Są banan, są banan, są banan.
Drugi?
Czysto.
Domek.
Gdzie, gdzie ty jesteś? Żyjesz?
Tak, bijam na drugi środek.
Pieprzone głosowanie! Musi, czwórkę kliknąłem, a chciałem na granat zmienić. No i gdzieś tu jest. Kuźwa.
Dobrze.
Ach, straciłem mój ten epicki sprzęt. A już mam.
To ale fajne, że jest ograniczona ilość tego.
Granatów, tak? Czy, czy to już było?
Nie.
Bo nie wiem.
Drugi środek. Domek, domek.
Fuck.
Domek.
Wow, wow, wow.
Co jest? Jak zlagowało. Jaka mapa? Nuke. Ja nuke chcę.
Też, też nuke.
No to czemu nie głosuję, no?
Tak, jeszcze piętnaście rzućcie fleszy pod ten.
No to...
Pod nogi. Pomyślcie.
Dupa, dupa, dupa. Eee.
Życie... O, ba...
Banan?
Tak. Ej, ale dostają nasi. Nie, nie wierzę w to. Że zginąłem. Ej, po tym meczu przerywamy też i, i następne.
Eee!
Dawaj na czysto.
Och nie, Weronika mnie wzywa na Facebooka.
Walić kobiety, cel ważniejszy.
No, dokładnie.
A co? Ej, ja po tym meczu będę musiał, nie
Dokładnie.
Domek idzie, domek, balkon.
wiem, pięć minut przerwy zrobić.
Nie, spoko, ja potem idę też odpocząć chwilę. Co ja jeszcze muszę odrobić? Coś nie chyba. Matmę skończyłem, E D B skończyłem.
Ja muszę zeżreć coś.
LOL! Zapalę światło, bo nic nie widzę.
Ej, to dawaj jutro na ten przystanek, bo musimy na randkę pójść razem.
Bo wygrywać zaczęli.
A no.
Nie zdążę wygrać.
Znowu fuck. Bo co? Lol. Banana, banan. Move it, son.
Yo man! Drż, dymny.
Jak tam bananek?
Dawaj środek.
Nie wiem, ja arbuz.
Jezu.
Skop, kurwa.
O fuck. Sora za tego flasha. Paka jest przy ich spawnie.
Paka drugi.
No wiem, wiem.
Ale head! To ja?
O, jaka ciota.
Jak ja to... To był mój kill.
Ło, w tunelu, w tunelu, w tunelu, w tunelu A W P.
pięć H P. <laughs>
Kurwa, byłem trzeci, teraz jestem dziewięć na dziewięć.
O, bez jaj.
No fajnie.
A, pardon.
E, wiesz co mi się wydaje, że osłabili te Akimbo. To znaczy ja się nie znam, nie, ale...
Dobra, chodźcie, banany wbijamy. Mamy pakę, chodźcie.
Właśnie chyba polepszyli,
Nie mamy paki.
Kurde, ja pobiegłem na, na A,
polepszyli właśnie też mi się.
Tak?
na banana.
Nie wiem.
Jezu, jaki ten nietoperz to ciota.
Ale nas cisną, jeszcze nas dogonią.
Dobra, ja zrobię coś takiego. Karabiny, famas, sprzęt.
Okej.
Co? Co on mówi? Lol, fajne teksty są.
Ja polecę na tego, na domeczek z famasikiem i będę aimbotował.
Trzeba by to wygrać. Więcej na
O fuck, banan.
Tak?
Tak, o.
Na pewno?
Tak gorąco, mówię ci. Wszystko płonie.
Kurwa mać.
domek.
Zwalę to.
O, samo spanu. Kogoś się wystawił, ale zniknął.
Domek.
Jak się wystawiłem mu na lunetę.
Na domku jest, dzięki.
Ty żyjesz? Nie żyjesz.
Nie.
Paka leży.
Ej, do ilu tu jest?
Ty jesteś w chuj, miałem dwa H P ci kurwa zabrałem, więcej życia nie miałeś, ty kurwa. Masakra. Kurwa.
E?
Tu jest do piętnastu. Do piętnastu, dobra. A nie, już koniec. Dobra.
No już koniec.
To było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Kolejny, trzeci chyba, tak, odcinek Counter Strike Global Offensive.
Wiem, nubiliśmy, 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 ale się da.
Oj, w tym meczu nie było tak źle. Także do zobaczenia w przyszłym jakimś tam. Znowu live oczywiście, żeby nie było. Cześć.
Żeby nie było.
Pożegnaj się.
Elo.
Bądź, bądź miły dla widzów.
Pożegnałem się, głupku.
<laughs> No dobra, cześć.